Dzień dobry, tu ja mówię. Przyznam się, że chciałem być sprytny, mądry, oryginalny i modny. Myślę sobie, jest chwila w przyrodzie, którą trzeba wykorzystać. Słonko zaszło za chmury. No to się ubiorę ładnie na czarno, bo dawno się na czarno nie ubierałem, a czarne to jeszcze dodatkowo wyszczupla, co w moim przypadku to jest zaleta ubioru. No ale coś czuję, że losu i natury nie oszukasz, bo jeszcze za 3 metry i słoneczko przebije się przez chmury i zaraz będę się tutaj smażył, proszę Państwa. Tak jak się smaży nowy temat. Ależ ja jestem oryginalny w tych przejściach z jednego tematu do tematu, prawda? Moja specjalność. Smaży nam się nowy temat, proszę Państwa, na jakimś takim wolnym ogniu, a z drugiej strony już jest to chyba czuć swąd spalenizny. Taki paradoks. A mówię oczywiście o tej nowej akcji wirusowej, czyli jakaś tam ospa małpia. I w Polsce stwierdzono pierwszy przypadek tej choroby wirusowej. No choroba wirusowa jak choroba wirusowa, proszę Państwa, ja chciałem się przygotować jakoś głębiej do tego odcinka, bo Państwo często mi tu wytykacie, że nie czytam Wikipedii. Proszę Państwa, pamiętajcie, że to jest, tak nawiasem mówię, że to jest felieton gadany, a nie wykład naukowy czy wykład jakikolwiek inny akademicki, gdzie podpieramy się jakąś wiedzą taką, którą możemy wrzucić na kartkówkę czy na kolokwium. Ja oczywiście staram się trzymać faktów, jak zawsze, staram się mówić rozsądnie, no ale w takim felietonie, proszę Państwa, naprawdę nie ma sensu wymagać, żebym ja przedstawiał jakieś wzory matematyczne czy długie encyklopedyczne wypowiedzi, dlatego też, jak nie wiem, czy mówię o węglu, czy mówię o jakichś innych historiach, to nie przedstawiam Państwu oczywiście grafik, statystyk, nie wiadomo czego jeszcze, ale przedstawiam główną problematykę, główne zagrożenia, które mogą nas dotknąć. Dobrze, dość dywagacji. Co z tą małpią grypą? Ogłosił ją, grypą, zaczyna się, z małpią ospą. Ogłosił ją oczywiście nie kto inny, tylko sam syntezator Niedzielski. Po co? Zastanawiam się, proszę Państwa, po co? I długo się nad tym zastanawiałem, bo wiedziałem już, jaki odcinek będę dla Państwa dzisiaj nagrywał. Czasami dzieje się tak, że dosłownie parę minut przed odpaleniem telefonu wiem, jaki będzie temat odcinka, ale to rzadkość. Zwykle te odcinki są przygotowywane w głowie, wcześniej układane i zastanawiałem się długo, Co to w ogóle jest? No, pierwsze co zrobiłem, to wyklepałem w Google, ile mamy wirusów i chorób zakaźnych na świecie. Wiecie Państwo, co mi wyszło? Nic. Nie ma takiej strony, która by gdzieś tam to liczyła. Są statystyki, oczywiście najczęściej wyskakuje najmodniejsza choroba na świecie i te wszystkie statystyki, którymi nas katowano. No ale takiej prostej informacji, ile jest chorób zakaźnych, wirusów, wariantów nie ma. No to chyba jest zrozumiałe, bo to ciągle mutuje. No ale załóżmy, że tych chorób jest zakaźnych, no nie wiem, kilkadziesiąt. Niech będzie, że kilkadziesiąt. W tym samych rodzajów grypy jest 3 rodzaje, jak wiemy. No i nagle za to wyskoczyła mi strona, proszę Państwa, z 7 najgroźniejszymi wirusami świata. Oczywiście jest tam Ebola, jest tam HIV, jest tam MERS, jak dobrze pamiętam. I nagle bierze się jakaś taka właśnie taka medialna, nowa choroba zakaźna, która się nazywa małpia ospa, a zatem ona na starcie jest spalona, bo to już wiadomo, jakie ludzie mają skojarzenia i śmiechy, chichy są bezlitosne. Nikt się tym specjalnie nie podnieca, chociaż media próbują i sondują. Sam proces zakażania się tymi chorobami to bardzo przypomina HIV, czyli generalnie droga płciowa, chociaż już się pojawili wybitni specjaliści, naukowcy, którzy mówią, że przy odpowiednim zbliżeniu, przy płyny ustrojowe, że zakażenie, skaleczenie i tak dalej też jest możliwe. Czyli wiadomo, to było zapłacone, to jest zrobione. No ale to ciągle nie tłumaczy po co. Po co wrzucać taką informację, taką sensację medialną z jakimś nowym, nowym wirusem? No właśnie, proszę Państwa, żadnym nowym. To jest stare jak świat i źródła tego pochodzenia też są podobne do HIV, czyli źródła gdzieś afrykańskie. Sama choroba to jest, za przeproszeniem, pierdnięcie, nie licząc tamtej wysypki mało estetycznej, no ale to są jeszcze gorsze wysypki i raptem to trwa 2 czy 4 dni. Generalnie się na to nie umiera. Nie ma respiratorów, nie ma specjalnych oddziałów i tak dalej, i tak dalej. No więc proszę Państwa, po co? Po co wydłubywać spośród dziesiątek wirusów jednego wirusa, który wcale nie jest jakoś wielce zaraźliwy, który występuje w jakichś tam pojedynczych przypadkach. No u nas jest to, u nas stwierdzono tą małpę zero, no, najmocniej przepraszam tą osobę, która została zakażona. Oczywiście nie w tej intencji to mówię, aby tu kierować słowa ad personam, no ale tak jak mówię, no te skojarzenia w związku z nazwą są naturalne i nie robi to takiego medialnego wrażenia, nie robi to takiego zamieszania społecznego, więc jeszcze raz pytam, po co?
No i proszę Państwa, jest mi bardzo ciężko udzielić odpowiedzi na to pytanie. No, mam jakieś pomysły, jakieś kierunki, które zmierzają do jednego, mianowicie znowu do dyscypliny. To jest jakby taki gong. No, jedyna teoria, która mi się jakoś tutaj kupy trzyma, to jest właśnie taki gong, takie przypomnienie. Pamiętajcie, pamiętajcie obywatelu, pamiętajcie społeczeństwo, pamiętajcie ludzie, pamiętajcie narodzie, pamiętaj świecie, że my jesteśmy. My, czyli ludzie, którzy pociągamy z odpowiedniej sznureczki, przyciskamy odpowiednie guziczki i wy sobie nie myślcie, że jak się skończyła zabawa z jednym najmodniejszym na świecie z wirusem, to my nie możemy wcisnąć guziczka czy pociągnąć za sznureczek z nową nazwą. I choćby to była taka śmieszna nazwa jak małpia ospa. Póki co, proszę Państwa, nic innego do głowy mi nie przychodzi. Taka rezerwowa jeszcze teoria jest na zasadzie tej teorii metyla, że gdzieś też tam się w Afryce potknął, a w Europie ktoś z tego powodu zderzył się czołowo z ciężarówką. Czyli mogło to, proszę Państwa, być na takiej zasadzie, że no ci wszyscy zaangażowani w poprzednie szaleństwo poczuli się gdzieś tam, mówię o tych, którzy dostali naprawdę już na głowę w związku z tym, co się działo. No i w momencie, gdy gdzieś tam wyczytali w jakimś na 10 czy 57 stronie jakąś informację o tym, że właśnie przyszedł tak, że zdarzył się taki przypadek tej nowej choroby zakażenia, nie wiem, we Francji, w Hiszpanii czy w Wielkiej Brytanii. No, przeczytał to jakiś dziennikarz, opublikował sobie tak na zasadzie trochę się boję, a trochę wzbudzę sensacji. No i wiadomo, że żyjemy w globalnej wiosce, no to te klocki domina mogły zostać popchnięte, bo wiecie Państwo, na jakiej to zasadzie działa. No jak gdzieś pies pogryzie człowieka, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Bangkoku, czy w Kapsztadzie, no to wielkiej sensacji to na świecie nie wzbudzi. No ale jak człowiek pogryzie psa, no to powiedzmy w Kapsztadzie, to przejdzie ta informacja i do Wielkiej Brytanii, i do Niemiec, i do Polski, bo to jest sensacja. No ale ta rezerwowa teoria to ma taką największą wadę, że no raczej takimi pierdołami przez taki dłuższy czas się nie zajmujemy. No można to podać na zasadzie sensacji jeden czy drugi dzień. No a tu widać, że są jakieś takie właśnie robione podchody. Podchody w tą stronę, czy to może by lud kupił coś nowego, czy to by nie było fajnie rzucić nowym pomysłem, nową, modną, fajną chorobą, no i złapać naród za twarz. A to, że władza lubi takie naturalne dla siebie środowisko, no to chyba nikogo nie trzeba przekonywać. No proszę Państwa, no w obliczu tego, co się teraz dzieje, Ten konflikt na Ukrainie zaczyna nudzić ludzi, to mówię już wprost, nawet po TVN-ach. Mówię dosłownie, tak, że ludzie się już tym znudzili, że się przyzwyczaili, że się oswoili. Kiedy ja o tym mówiłem, że to się stanie, góra za 2-3 miesiące, to wiadomo, co mnie spotykało. A nie było to przecież jakieś wybitne proroctwo. No to proszę Państwa, wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby PiS, mówię o naszym podwórku, dostał takie narzędzie do ręki w obliczu cen paliw takich, jakie są, cen węgla, z którymi tam próbują coś robić, no, inflacji i w ogóle ogólnego kryzysu, bo o kryzysie z całą pewnością możemy mówić. No to proszę Państwa, taka małpia ospa, no to jest coś, co spada z nieba z polityką. Oni by natychmiast się chętnie zajęli, w cudzysłowie, ratowaniem narodu, tylko im dać taką możliwość, dać im taki pretekst. A ponieważ naród ma tak serdecznie dość po tych 2 latach, no to być może jest to takie delikatne, bardzo delikatne, subtelne sondowanie, co się z tym stanie, jak to zażre. Tylko że proszę Państwa, proszę pamiętać, że Państwo to wiecie, że takie rzeczy, no to raczej przychodzą z centrali, z góry, czyli jakieś tam WHO, jakieś Stany Zjednoczone, Berlin, Paryż, czyli te ośrodki, te mocniejsze państwa, które decydują o tym, o kierunkach zagrożeń i rozwoju. Chociaż w jednym i w drugim przypadku no, są to stwierdzenia, które nie wypełniają definicji słownikowej słów. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Na pierwszy rzut oka ta nowa sensacja, ten nowy stary wirus nie ma takiej siły przebicia jak to, co zostało przygotowane, no, topornie, prosto, można powiedzieć prostacko, ale skutecznie, bo to się zupełnie inaczej nazywało, to się okrzyknęło wielką nowością, to oczywiście było bezobjawowe, to mógł złapać każdy i wszędzie. Na to można było umrzeć tak, jak się stoi w tym miejscu, w którym się stoi. No straszna, straszna choroba, z którą nie ma żartów, jeszcze przerobiona na long chorobę. No wiadomo, co się działo też, za przeproszeniem, z męskim organem rozrodczym, gdy się złapało tą chorobę, to też się przecież i na mózg rzucało, no i cała inna lista przypadłości i chorób towarzyszących temu wszystkiemu, no to było zupełnie inaczej prowadzone. No a takie coś, co można to złapać, no, proszę Państwa, jesteśmy osobami dorosłymi, no to nazywajmy rzeczy po imieniu, tak, można to złapać przy Jakie imię wybrać? Spółkowaniu. Generalnie. Poza tym choruje się na to 2-4 dni, później schodzą chrosty i jest pozamiatane. No to nie ma żadnego odniesienia do najmodniejszej choroby na świecie, no ale po coś to odpalili. Coś sondują, coś testują. I obawiam się, że sondują i testują to, co zawsze. Czy naród to kupi i ile wytrzyma. Dlatego na razie nie ma co podnosić żadnych alarmów, nie ma co siać żadnej paniki, no ale rękę przynajmniej od czasu do czasu na pulsie warto położyć. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.